A więc w końcu się tego doczekaliście. Pierwszy odcinek z Minecrafta. Będą przygody, jakich nie ma na żadnym serwerze. Dobra, nie no, okradamy gildię. Jesteś, jesteś?
Tak, jestem, jestem zimny i razem z Tetkiem będziemy okradać gildię.
Siemka, siemka. Tak, to jest zimny. Ja jestem na Minecrafcie T D K U. Ale to tylko na Minecrafcie się tak nazywam, więc tak, tak, tak mówię wam. No i dzisiaj będziemy okradać gildię. Nie będę już przedłużał. Jak już będziemy się zbliżać do gildii, to po prostu...
Patrzcie, ej, ej. Widzowie Tetka. Patrzcie, jakie trzysta sześćdziesiąt robię, patrzcie. Widzieliście to? Widzieliście, jakie trzysta sześćdziesiąt? Widzieliście?
E, dobra, on tak codziennie ma.
Widzieliście? To jest...
Ale nieważne. E, dobra, no to ja to, ja to przewinę, żeby to wam nie nudzić.
Patrzcie, patrzcie, jakie trzysta sześćdziesiąt, patrz.
Jezus, zamknij się. Jak już będziemy przy gildii, to wam to puszczę, więc... E, do zobaczenia. Widzicie te ruchy? Patrzcie, jak tańczy. To dopiero jest gość. O kurde, o kurde, bo nas zauważy, że my robimy ukrytą kamerkę. Ty. O, chyba przestał tańczyć. Ej, no, co on nie tańczysz już? O, o, tańczy, tańczy. Patrzcie, na górze też jest jeden tańcerz. Ale się teraz rusza, nie no, nieźle. Ej, nie no, ogar, czekajcie, muszę go rozwalić, bo może będą strzały. O, Enderman! No co, co, taki jesteś mądry, tak, tak. Kulku. No, a ty co, a ty co? O, strzał jest. Jakieś cwaniaczki. Mm, dziwne mi coś pisze. Fuck, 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 fuck. A, pff. A, pff. A, jestem taki biedny, że muszę żreć to mięso zombiaka. Siemka, siemka, już jesteśmy blisko gildii. Ehm, fuck, potwory już tu nawalają, moby, tak. Może, o, może strzałę dostanę, bo mam na razie tylko sześć. Uuu, miałem pięć, no to jest postęp. Dobra, jesteśmy już przy gildii. Dobra. Ehm, no to co, wbijamy.
Shift, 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 shift.
Fuck. Ej, wiedźma tam była, fajnie.
I ziomek jest, ziomek jest na awku?
Ej, no co tak shitujesz? Nie wiem, ale nie wiem, być może. O, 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 o!
Czy...
Ej, czekajcie, no.
Dawaj, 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 dodam go, dodam go, dead, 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 dead.
No fuck.
Padasz ziom, padasz ziom. Nice!
No fuck! Gdzie ty jesteś?
Nice! Ej, jakie itemy!
Cholerka. Uuu, o, mama, mieli enchant, ole, mieli enchanting table, super. Ja w skrzyni nic. Dobra.
Jezus, jakie itemy!
Kobel. Diaksy!
Ble, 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 diaksy, diaksy.
Ogarnij się, człowiek.
Enderperly! Ło, ale słuchaj, ej, dobre itemy mają, na serio.
Ogarnij się, debilu.
Ej, no nie, no kurde, sorry, ale jak, jak widzę diaksy, no to nie potrafię być ogarnięty.
I nie ma tu skrzynek, co to jest?
To dlatego, że jestem biedny.
No.
I tak naprawdę mnie nie stać na diaksy.
Obsydian, cienki.
Nie no.
Nice, ziomek padł, miał awka stary, na awku go dedłem.
Nie no, żartuję, nie jestem biedny.
Nice, tak diamentów dla mnie, nice, jakie itemy.
Wiesz, jak, i wiesz ile mam diamentów? Stagi dwadzieścia jeden. I mam ten.
Ja...
Ej, dwa staki obsydianu! Dwa staki obsydianu, człowieku.
Ja walony, jakie ity, stary.
Tam nic nie było, tam nic nie było. Ej, i mam, patrz, ma patrz, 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 mam enchanting table.
Co to jeszcze jest? Dobra, wędka się nie przyda.
Enchantment table, czy tam jak to się gada.
Ty już byłeś? Wykastrowałeś ich wszystkich.
Tak, wykastrowałem wszystkich. Nawet kobiety.
<laughs> Jezus, to fajny moment będzie.
<laughs>
A ziomeczki,
O, mają stak jedzenka.
ziomeczki, przypominam, cicho, cicho, cicho bądź.
Jedzonka.
Przypominam, że jest konkurs na S V, znaczy na V I P a na moim serwerze, który dostanie sto expa i dużo fajnych itemków, więc yy, w tym filmiku gdzieś ukryty jest kod, i który, który mi wyślecie na, na link w opisie.
Od razu S. U! U, kod ukryty jest na moim hełmie.
Nie, nie jest ukryty na twoim hełmie. Jak mi wyślecie go na Facebooku, to wtedy, to wtedy ja tutaj...
A już myślałem.
Yy,
Jezus, myślałem, że takie mają dobre itemy, a tu patrzę, a to jest ten Ender Chest i sobie otwieram swoje itemy.
yy, patrz, jak, patrz jaki dywan artystyczny mam.
Fuck, ile mobów, czekaj, bo ja tu jest Enderman, to może będzie perełka kolejna. Trzeba ich rozwalić.
Więc okradanie jest bardzo udane.
Okradanie jest bardzo udane.
Ziomek dednął.
Powiedziałbym nawet, że bardziej niż bardzo, bo bardzo.
Dobra.
Czekajcie, Endermana, Enderman poszedł.
Mam te sety w Enderchestie.
Enderman poszedł.
A nic tu już nie ma? Nic nie ma?
Ej, patrz, ja, my, my ten, nie wiem, pięć strzał, a mają już trzynaście. O kurde, jakiś gość bił.
Po, nie, on... Nie, on nie jest chyba w gildii. Tutaj.
Nie, raczej nie, chyba nie. Kolejny obsydianek, obsydianek.
Tutaj chyba nic nie ma. Jest tutaj coś w ogóle, czy nie?
Chyba raczej gówno tam jest. Znaczy, w sensie, że dużo tam nie jest oprócz dwóch.
Nie wiem. Dobra, rozwalamy im to. Albo nie, nie rozwalajmy im. Bo jeszcze, stary, oni, oni są moimi
Ej, mają glowstone'a, ja biorę glowstone'a.
Stary, oni są moimi widzami, jak nie, to będzie kapelana. Dzisiaj.
Kapelana, nie!
Stary, ja, oni, oni są moimi widzami, oni mają już nasze kordy, więc będzie klepa jutro chyba z nimi.
Uuu, będzie klepa. Dzisiaj.
Ale z rekru do gildii. Eee...
Sorry, nie. Ej, patrz, mają tu bloczki diaksu.
Gdzie?
<laughs> Wyko...
Ja biorę... <laughs> Nice.
Nie, Ej, no weź, zabrałeś mi jeden, ty chuju.
Nice. Yy, czekaj, jest rekrut do gildii? Nie wiem.
Nie ma do naszej?
Yy, niedługo będzie od drugiej edycji.
No, sorry, ale... No sorry, chyba nie ma. Ej, jest do naszej gildii, czy nie?
Jest, czekaj, napiszę mu, jest konkurs.
Ej, ale to nie ma tak, że kurde ktoś sobie wbija do gildii na przykład i od razu dostaje rekruta, bo wiecie. Bo, bo pewnie będą oszukiwać, nie?
Nie wiem.
Trzeba ten.
Nie wiem. Dzisiaj w odcinku, odcinku będzie kod i masz go znaleźć.
Ciekawe, co tam pisze.
E, nie, nie, kordy ma w, mieć w filmiku.
O, czekaj, czekaj, tam jest jeszcze jeden szkielet. To czekajcie, rozwalę tylko go. Bo, no sorry, sorki, że tak was nudzę, ale... Ale potrzebuję strzały.
E, dobra. pięć minut zanudzania.
I gunpowdera, więc...
Nie wiem, nie ma tutaj w ogóle już nic, nie wiem, pod ścianą nic nie ma.
No nic tam raczej nie ma już, no. Diaksy mieli. Dlaczego wszyscy zawsze dają...
No może ukryte,
Co?
może ukryte mają gdzieś, no nie wiem, no.
No ale nie chce mi się tak szukać. Mamy po staku diaksów, no to co, spadamy.
Dobra. Nie no, nie wiem, jest tutaj coś może jeszcze, nie wiem, może w suficie coś jest.
Nie, no nie ma, nie ma. A tu co?
Jest skrzynka! Jaka itemy!
Co, co jest?
Stak, stak bloczków diamentowych. Stak bloczków diamentowych, cześć to.
Niemożliwe. Pokaż, nie, poka, pokaż, pokaż.
Znaczy nie diamentowych, tylko złotych masz, patrz. Na filmiku zobaczysz, patrz.
Jaki co? Ej, ale dzielimy się koksami, nie?
No tak, tam się dzielimy. Ej, jak...
Spoko.
Ej, nice. Ej, dobra, spadamy stąd, bo stary...
Dobra, spadamy, bo jeszcze nas przyłapią i nas pobiją.
E, nie, nie.
Ej.
Ogólnie tak, jeżeli Skaven nas ogląda, czy tam ktoś inny z tej gildii, to oczywiście yy, odwet mam, kordy są w pierwszym odcinku, wbijać do nas.
To oczywiście podziękujcie nam, bo wam nie rozwaliliśmy gildii. Nie no, że...
Super klep. Jutro rano, nie wiem, wbijajcie. Będzie.
Wbijajcie, kiedy tylko chcecie. Ale chyba widziałem, że dzisiaj jakiś gostek z tamtej gildii ten został zabity przez zombiaka, więc... <laughs> Będzie jednego mniej. Ale na serio, jakiś gostek tam został zabity przez zombiaka, chyba z jej gildii właśnie.
Dobra, więc przypominam wam jeszcze raz o tym konkursie na, na Vipka i myślę, że to by było na tyle. Pozdrawiam was.
Pamiętajcie o konkursie, subskrybujcie mnie, subskrybujcie Zimnego, no i tak, no to chyba koniec.
Elo, witam się z Kuboida.
Siemanko, więc tak, myślę, że wam się filmik spodobał. Zostawiajcie oczywiście łapki, fapki, co tam chcecie. No, oczywiście komentarze, subujcie. No i to by było na tyle. E, Następny odcinek będzie jakoś tak niedługo. Myślę, że nawet jeszcze się uda go z- zrobić w tym tygodniu, więc po prostu czekajcie na następny. Do zobaczenia. A i pamiętajcie, żeby zasubować Zimnego. No na razie, ja się z wami żegnam i do następnego razu.